Na przełomie czerwca i lipca dwa tysiące jedenastego roku odbył się w Krakowie projekt Melpomena Poznajmy się przez teatr. Dwie nieformalne grupy teatralne, Rosyjska Karuzela z Polski oraz Laboratorium Twórcze Arter A z Łotwy, przez tydzień wymieniały się swoimi doświadczeniami, uczestniczyły w warsztatach teatralnych, prezentowały swoją twórczość, a na koniec przygotowały wspólny autorski spektakl, który był efektem tej ponadtygodniowej pracy. Projekt Melpomena sfinansowany został w ramach programu Młodzież w działaniu, a jego organizatorami był Instytut Wschodnich Inicjatyw, ośrodek naukowo-badawczy zajmujący się rozwojem współpracy między Polską a krajami byłego Związku Radzieckiego. Patronem projektu jest Melpomena, jedna z muz, patronka tragedii, patronka teatru. Postanowiliśmy ją wykorzystać jako symbol, żeby nasz projekt był rozpoznawalny i żeby każdy od razu wiedział, że tutaj chodzi o działania teatralne. Dlaczego teatr? Ponieważ teatr jest sztuką uniwersalną, która potrafi łączyć ludzi bez, bez względu na to, z jakiego kraju pochodzą, i dzięki teatrowi można zbudować prawdziwy międzykulturowy dialog. Laboratorium Twórcze Arter A to grupa eksperymentalna założona przez studentów Uniwersytetu Brandenburskiego. Kierownikiem studium jest Wiktor Jansson, reżyser i pedagog. Grupa ma na swoim koncie kilka spektakli, ale przede wszystkim zajmuje się eksperymentami z pogranicza sztuki performance i teatru. Młodzi ludzie między innymi zrealizowali spektakl Miłość, a także Wieczór parodii, w którym nawiązywali do musicali zarówno rosyjskich, jak i światowych. Teatr Rosyjska Karuzela założony został przez studentów filologii rosyjskiej. Jego kierownikiem jest Olga Motenko. Celem teatru jest przede wszystkim propagowanie literatury rosyjskiej. Wszystkie sztuki wystawiają oni w oryginale. Najnowszy spektakl będzie można zobaczyć już we wrześniu. Oparty on został na biografii Bułhakowa i powieści Mistrz i Małgorzata. Ważnym elementem projektu były warsztaty teatralne przygotowane i przeprowadzone samodzielnie przez jego uczestników. Młodzi ludzie mogli uczestniczyć w zajęciach z pantomimy, a także w zajęciach ze sztuki aktorskiej, śpiewu scenicznego, mowy scenicznej. Warsztaty, warsztaty były istotnym elementem projektu, ponieważ dzięki nim młodzi ludzie nie tylko podnieśli swoje kwalifikacje aktorskie, ale nabyli drugie inne ważne umiejętności, na przykład umiejętność pracy w grupie, umiejętności liderskie, a także przede wszystkim poznali samych siebie i swoje możliwości. W ramach projektu Melpomena odbyły się pokazy autorskich spektakli. Każda z grup mogła zaprezentować swoje przedstawienie. Nasi partnerzy z Łotwy pokazali spektakl Puszkin i Deszczu, który był luźną Adaptacją bajki Puszkina o rybaku i złotej rybce. Spektakl ten pokazywał teatr jako miejsce ucieczki od rzeczywistości. Symbolem teatru był strych, magiczne miejsce, w którym młodzi ludzie wyobrażają sobie, że są aktorami i zapominają o swoich codziennych sprawach. Natomiast partnerzy z Polski zaprezentowali spektakl Droga Jelena Sergiejewna według dramatu Jeleny Razumowskiej. Spektakl ten był luźnym nawiązaniem do twórczości Dostojewskiego i pokazał młodych ludzi wchodzących w dorosłość, którzy nie potrafią poradzić sobie ze swoimi dylematami. Najważniejszym efektem projektu był wspólny spektakl przygotowany przez uczestników wymiany. Młodzi ludzie przez ponad tydzień pracowali nad jego kształtem i w efekcie powstało widowisko niezwykłe, które z jednej strony było nawiązaniem do poezji Majakowskiego, z drugiej strony bazowało na osobistych przeżyciach i emocjach jego uczestników. Symbolem tego spektaklu były nożyczki, które w taki metaforyczny sposób pokazywały, jak młodzi ludzie odcinają się od swojej przeszłości. Spektakl ten posiadał dość luźną formę i najważniejszym jego elementem było włączanie w działania sceniczne publiczności. Niezwykłość tego spektaklu polegała na tym, że widzowie pozbawieni zostali poczucia bezpieczeństwa i nie byli widzami, ale stali się współuczestnikami tego rytuału, który przez dwadzieścia minut rozgrywał się na naszych oczach. Projekt Melpomena udowodnił, że teatr jest sztuką żywą i ponadczasową. Pokazał przede wszystkim, że teatr rzeczywiście pozwala na zbudowanie trwałych więzi, trwałych kontaktów i tak mocno ingeruje w ludzkie życie, że dla uczestników wymiany był to moment niezapomniany i dzięki niemu wielu z nich odkryło swoją drogę i chce na poważnie zająć się teatrem.